Drodzy bracia i drogie siostry, kiedy odprawiamy liturgię uroczystą i jest to msza wotywna ze świętego Dominika, to oczywiście można by tutaj przedstawić jego życie, jego zasługi. Można by mówić wiele o Dominikanach, ale nie w tą stronę chciałbym pójść. W Pieśni nad Pieśniami jest taki fragment, który brzmi w ten sposób: idźcie i połapcie lisy, małe lisy, bo pustoszą winnice, bo w kwiecie winnice nasze. Z drugiego rozdziału Pieśni nad Pieśniami, a więc sam początek pieśni, która jest przecież księgą mówiącą również o miłości, o miłości Bożej, o Kościele. Symbol winnicy w Starym Testamencie to jest symbol Kościoła. Te lisy mają zostać połapane przez psy. W szóstym wieku święty Grzegorz Wielki interpretował to, że tymi psami są kaznodzieje. A więc jest to bardzo wczesny obraz świadomości Kościoła, że posługa słowa jest bardzo ważna. I kiedy święty Dominik staje wobec ówczesnych herezji, kiedy wysiada, jak my to Dominikanie mówimy, wysiada z ówczesnej karocy, w której udawał się z misją swatania na północ do Skandynawii, ale kiedy zobaczył biednych ludzi na południu Francji, to rodzi się coś w jego sercu z Bożej łaski. I jak to często się u nas powtarza, że zakon zrodził się ze współczucia, z miłosierdzia, z miłosierdzia Bożego. Idzie i głosi. I tutaj myślę, że jest bardzo piękne przewiązanie z świętym Grzegorzem Wielkim. To on przecież pisze, pisze e, Księgę Reguły Pasterskiej, to on w tym czasie odnawia Kościół. Co jakiś czas Kościół prawdopodobnie, nieustannie się reformując, potrzebuje jakiegoś odnowienia.
Kiedy patrzymy wstecz na te postaci, kiedy dzisiaj modlimy się, to warto zobaczyć, że ten pies mistyczny pojawia się dwukrotnie w snach matek dwóch wielkich świętych, świętego Bernarda z Clairvaux, a w chwilę później, sto lat później, u <clears throat> błogosławionej matki świętego Dominika, Joanny d'Ars. I te psy kaznodziejskie zmieniają rzeczywiście Kościół. I warto, wsłuchując się w to dzisiejsze słowo, zarówno z pierwszego czytania, jak i z Ewangelii, zobaczyć, że z jednej strony, jakbyśmy słyszeli świętego Grzegorza Wielkiego, który przecież z tego czerpał w tym liście do Tymoteusza przekazane zasady, prawidła reguły pasterskiej. I święty Dominik, pasterz, do którego przypisana jest ta Ewangelia o soli, o świetle, o prawdzie, byśmy powiedzieli, hasło zakonu Veritas. Ale posługa prawdzie nie jest tylko dla samej prawdy, ona jest wpisana w posługę kaznodziejską. Jeżeli w Kościele, i to nie tylko dominikanie, ci, którzy mają głosić słowo, milczą, to jest jak ta sól, która traci swój smak, przestaje być użyteczna. Jeżeli pasterze zaczynają milczeć, przestają głosić słowo, które ma budzić wiarę, po to, żebyśmy poprzez wiarę doszli do sakramentów, to coś niedobrego zawsze w historii Kościoła widzimy, to działo się w posłudze powszechnej, pasterskiej Kościoła. Ale w tym fragmencie z Pieśni nad Pieśniami winnica, wino odsyła nas nie tylko do wymiaru ludycznego, ale misteryjnego, to jest do Eucharystii. Wino i Eucharystia, Eucharystia i miłość. Tutaj w Pieśni nad Pieśniami wino ma również e, <clears throat> symbol miłości. Eucharystia przekazuje miłość, a więc powinna być czyniona starannie ze względu na Pana Boga, po to, by czynić ją tak, jak ona ma być czyniona. I myślę, że ta dbałość też nie tylko w naszym zakonie, ale w wielu wymiarach życia Kościoła, dbałość o Eucharystię, o liturgię, ona przez całe wieki była znakiem również duchowości.
I tutaj w czasie tych warsztatów myślę, że dla każdego z nas, nie tylko dla nas, Dominikanów, nie chciałbym być tak słyszany. Kiedy patrzymy tutaj na liturgię, kiedy patrzymy na misterium Eucharystii, jak ją odprawiać, to przecież nie chodzi tylko o rubrykę, za tym ma iść cały wymiar pasterski, posługi pasterskiej. Nie chodzi tylko o ryt, ale chodzi o to, co jest w jego wnętrzu, o życie Eucharystią, po to, by tę Eucharystię przekazać tym, którzy na nią czekają. I tutaj święty Dominik znowu jawi się jako dobry pasterz, ten, który nie tylko polemizował, nie tylko argumentował z heretykami, z ówczesnymi heretykami, czyli z czymś, co w pewnym sensie działo się z zewnątrz, ale i wewnątrz Kościoła. Przecież również w tamtym czasie wielu odchodziło od Kościoła, porzucało wiarę. Do nich był posłany i ich przyprowadzał z powrotem. Być może, że to jest tak, że żyjemy w takich czasach, że również to zmaganie nie jest tylko zewnętrzem Kościoła, ale również jego wnętrzem, zmaganiem o najświętsze sprawy Boże. I do nich jesteśmy posłani. I znak Eucharystii, sama Eucharystia, misterium Eucharystii, jakkolwiek byśmy to powiedzieli, rozumieli, staje się rzeczywiście tym, co jest najbardziej świętym wydarzeniem Kościoła. Do niego nasze kroki mają prowadzić, ale też z Eucharystii ma się brać wszystko, co dzieje się w naszym duszpasterstwie. I tutaj niewątpliwie ta dzisiejsza Ewangelia, ona staje się też takim światłem. Ani jota nie powinna być zmieniona, zmieniana przez nas, bo nam się wydaje, że będzie coś bardziej przystępne, bardziej przyjęte przez ludzi. Może dzisiaj bardziej należy nawet literalnie te teksty odczytać, po to, by to głoszenie słowa było głoszeniem prawd wiary, budzeniem wiary, bo wiara, słowo karmi naszą wiarę. Słowo Boże, tak jak w liście do Rzymian mówi święty Paweł. I dlatego święty Dominik nieustannie chodził z Ewangelią Mateusza i listami świętego Pawła. Stamtąd czerpał życie słowem i stamtąd czerpał przykład posługi słowa od świętego Pawła. Może to jest dla nas wszystkich bardzo piękna wskazówka.
W wielu świętych możemy to odnaleźć, nie tylko u świętego Dominika, tą dbałość o Kościół. A więc dbajmy o Kościół również dzisiaj.